Elo, elo, z tej strony Gmeł dziewięćdziesiąt pięć i zapraszam do dawania łapek w górę, suby, polecać mój kanał i mamy to neciki, by się przydały może. I gramy sobie w C S G O Dust dwa z gościem specjalnym, czyli Sporoxem.
Tak, siema wam.
Dobra. Chuj, spierdalam.
<clears throat> Dobra, A czyste.
Jest long, long, ej, long i mid. On mnie widział.
Kurwa, nie zdążyłem uciec. Po prawej stronie, o i z tyłu wyszli.
B clear.
Wiedziałem, kurwa mać. On dostał jeden H P.
Ale on chyba nie ma pizdolca.
Jak on dostał tylko jeden H P?
On chyba ten, amunicji nie miał, bo on miał ten, ten swoją.
Pierdolę. Chociaż mój skok tygrysa wyszedł. A, zobaczę, czy to się nagrywa. Ja. Ja pierdolę.
Chyba Polak. Znaczy na pewno, bo medalek.
Ja.
Push B.
Chodź na B. Back, back, back. Kurwa, wyskoczył. Dwóch jest. Przy okienku jak coś.
<laughs> Kurwa się. Bokiem pójść, kurwa, zanim oni weszli.
Ach, oj. No w tamtym zespole jest więcej Polaków na pewno. Ale bym go zabrał.
Üç kişi.
<laughs> Lol.
Zajebiście.
Lol, kurwa, co to było? Jaka panika.
Ile ja mam? O, trzy już mam. I asysta. Dobra. Kto tam pakę zostawił? Kurwa mać. Dobra, widział mnie. Na midzie. Jakim cudem? Czemu tam jest zwalnia?
Flash.
Go B. Dobra, na B, przyjacielu. A, ktoś sobie przerwę wziął.
Window.
Pilnuję tego środka. Dobrze. Dobra, jest trzy dwa, jeszcze trzy rundy.
Niye o kadar duruyoruz o tünelde anlamıyorum. Ha bak girdik işte.
A nie panie Maju.
Haklısın.
No, przerwa.
No, mówiłem. I said.
Aç canım bana onu. Yanarlı dönerli. Hüseyin satıyor. Bir adam vurmuş.
Kesinlikle.
Bizimkiler konuşuyor mu?
Hayır.
Ya hep öyle oluyor. Bırak diyor, ben de diyor. Sonra diyor ki oynayalım.
Kurwa. Dobra, już ten na longa, z longa strzelał. Ja znaczy co ja mówię, z mida.
Mhm.
Allah'ım fıttıracağım.
İki kişi var.
Hayatım. Allah'ını seviyorsan yapma, sen yapma bari ya.
Dobra.
Ale mnie zajebał.
A, bombę. A.
Nie, leży tam.
Sol kapıya sık bakayım bir ne olacak.
Uważaj do przodu. Ja tu patrzę.
Nice.
İyi sıkamamışım bak demek ki sol kapı.
Kurde, nie dostałem M V P.
Ya sen o adamları vurdun, nasıl çeviremedin? Kastı mı orada?
Kastı bitti bir de bir anda şarjör. Ondan.
Hmm, anladım. Ne bileyim dedim acaba boşta mı düştü mouse? Net vuracaksın şeyler de onlar çünkü.
Dobra, ja idę na, na longbo. Go, go, go. Ja pierdolę. Raszował jeszcze. E, plecy może robić.
Double door'da
One back.
Tamam.
Dwóch na, dwóch na...
N two A. Okej.
<clears throat>
Dobra. B czyste.
Idą.
Dobra, patrzę na tamtego. Dobra, został tam jeden.
Tünel.
A to ostatni.
Idzie.
Mhm. Dobra, patrzę na, na naszego.
Pool.
Zajebiście. Dobrze, jest komunikacja chociaż. Dobra.
Şeyi unutuyorum. Senin bilgisayarın kastığını unutuyorum bazen.
Oto już ostatnia runda.
Kusura bakma.
Önemli değil.
Dobra, to musimy wygrać i tylko trzy, trzy rundy. Aby się tutaj awka przydała.
Short.
Yellow. Yellow.
Kamey.
Ale dostał.
Dobra, jest na tutaj, ja tam nie wiem, szorcie, chuj wie, nie, co to jest. Dobra, biegnę.
Słyszę. Chodź, chodź na A szybko.
Ya şimdi geldi gırtlaklamaya.
No i lecę.
Ja tu pilnuję shorta z kolegą. Zajebiście. Dobra. Bo na ciebie wołali. Yellow.
No wiem, wiem. Znaczy ja się domyślam, że mogli wołać.
Ja, bo my idziemy i takie, a takie ładne czyste to.
Bak mesela bu sarı da profesyonel oyuncu kanka. Bak iyi bak sol tarafın bak. Adam ultra profesyonel.
Dobra, ja idę na B z tym kolegą. Pyk.
Tunnel.
Go B.
Two tunnel. Gobi.
B, B, B. All. Kurwa, wszyscy na B.
Mm.
Sağında.
<laughs> Co tu się dzieje, kurwa? To tam dwóch było odwróconych, kurwa.
Ben de hala tünelde adam var da
Głupiego było.
Nagrałem tą akcję.
gösteriyor ortada. Oraya geçtim, hala tünelde adam var gösteriyor saçma bir şekilde.
Doğrudur.
Dobra, mam ten, defuse. Jakby co.
Olsun olsun. Sıkıntı yok.
Dobra, zobaczmy, kto gdzie idzie. Ach, jak B to B. Pyk.
Bir flash.
Ja pierdolę.
B B B B.
Go B. Jak on nie zginął?
Pencere. Kapının sağ ve pencere. Solunda.
No, tam był, no.
Sol.
I za nim poszedł. Do góry. Z góry by strzelał.
Nice.
No, no to.
Ja pierdolę.
Kapıya hareket etseydin sağında kalacak. Pencere çıkınca solunda kaldı.
Dobra, jeszcze dwie rundy. Nie, tak to nie może być. Ja czwarty jestem. O. Moja broń.
Teşekkürler.
Pierdolę, to idę na...
Göz. Sana göz çık.
One dark.
Bomb mid.
Mid. B.
Ja pierdolę.
Window. Pull. Pull.
Czy... Zjebałem, bo nie widziałem tego dymu.
Demedim mi Hüseyin ben sana?
Kurwa mać.
Sarı dedim, çok iyi oyuncu dedim bak.
Dobra. Lecimy. A K i Debius. Dobra. Raz A na A muszą iść i tak.
One dark.
O, panie.
One A. One long. Nie, nie.
Short.
Co on odjebał?
Bir tane daha short var. Bomb long.
Będą na iść.
Dayan geliyorum.
Jeden będzie po lewej. No, tam gdzie się A, no, po lewej centralnie będzie jeden. Plecy.
Mm.
Nie. To co on, on je odjebał? Nie, to było piękne. On całą amunicję za jego pleców strzelał.
Aa, maç sayısı mı? Aa, kısa atmışım ben.
Dobra.
Bir de beni uyarıyorsun. Kontrol et diye.
Ya ben de kaldı ya en son.
Dobra. Ty weź tu popilnuj, ja idę tutaj.
Ondan geç geldim.
Flash. Ja pierdolę. Idą.
O! Kurwa. Dzięki.
Bomb long.
Go long.
Geldiler.
B değil kanka, bomba A'da A'da.
I co, nie możemy wygrać? Fajnie.
Kurwa, co ja mam kupić?
B diyor.
Dobra, skauta kupiłem.
Onu fark ettim. Tak.
Two short.
Bastım short'a.
Bas.
Dobra, widział mnie i tak. Jeszcze tu był, nie zabij. Ale tak, moja jest po, po prawej.
One low H P.
Lewa, prawa.
Wiem, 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 wiem. Kurwa macie, wiem, wiem.
Short'takinin canı otuz kanka.
Ja się schowałem za skrzynią. Specjalnie za to. Uciekł na B. Jak nic.
Ale jeszcze jeden.
Albo nie.
Onun canı az kanka, onu vur. B'ye gidiyor. Shift. İlk sen görürsen öldürürsün. Bir mermi daha kanka. Bir mermi daha.
Ja pierdolę.
otuz dört can kalmıştı.
Dajcie mi hajs lepszy.
Kaç vur?
Mm, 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 mm.
Byłem tak wysoko i daję dupy znowu. Dobra, jedę na shorta.
Na B poszli?
Bir.
Jo. Nie. E, free mid, free mid. Trzech nam idzie.
Short.
Dön A'ya geri sen. Hı hı. Vallahi bıktım ya.
<laughs> I oni nie zginęli.
Adamı gördün mü?
Hayır.
No i remis. <laughs> Albo wygrana.
Ja pierdolę, wszystko albo nic, ile ja mam hajsu. Dobra, wszystko na M K.
Aldık aldık yoksa bitiyor oyun, hadi beraber. Gel sen de short'a gidelim. Long bıraktık, long size. Long geliyor.
B trzysta.
Mhm.
Long geliyor.
A poszli? No.
Tak, no.
No, a przy samochodzie są trójka.
Go.
Nie wierzę.
Dobra. Unic.
Jakie rakowisko to było. Dobra, moi drodzy, tak pokazaliśmy, jak się nie gra. Kiedy mamy mecz pod kontrolą. Dobra, miłego oglądania, trzymajcie się, elo.